Dodatkowo u nas fundacje rodzinne są też wykorzystywane podatkowo, bo jakby konstrukcja wygląda i cały taki by historia tego zdarzenia jest taka, że jest ktoś, który się nazywa fundatorem, założycielem tej fundacji. To w truście byłby grantor.
Grantor.
No to u nas się to fundator nazywa, myślę, że to jest podobna funkcja. On wkłada jakiś majątek do tej fundacji rodzinnej i całe te przepisanie nieruchomości, pieniędzy, bitcoinów jest zwolnione z podatków. Nie ma podatku.
Tak samo tutaj jest.
I dopiero jak, i nie, nawet nie dopiero, tylko fundacja generuje jakiś dochód, bo na przykład ma wieżowiec, albo jedno mieszkanie, albo kilka koparek, które wynajmują firmom budowlanym, no, generuje jakiś przychód, jakiś czynszów, opłat, jakiś ma dochód. To nie ma podatku od tego na tym etapie. Póki pieniądze są w fundacji rodzinnej, nie ma w ogóle opodatkowania.
U nas trochę inaczej. U nas system opodatkowy mówi, jak jest dochód w tej poufności, w tym trust, musi być podatek płacony. W jedyny sposób to jak przesuniemy ten dochód na prywatną osobę. To albo są wypłaty, albo jest zrobione w taki sposób, że dochód nie jest uznany do poufności, tylko że jest uznany do tej osoby założycielem.
Tak. Założycielem albo jego rodziny, albo wyznaczonych osób.
Tak.
No to powiem tak, że to u nas jest lepiej, w tym znaczeniu, że niższy podatek płacimy, ale może dlatego mamy gorsze drogi.
U nas podatek na przykład, największy podatek, wracając na ten, jak rozmawialiśmy wcześniej, gdzie płacą 39% ze strony federalnej, to jak osoba bez single ma dochód chyba około 500 tysięcy lub więcej.
<laughs> Single.
W truście, w tej poufności, jak jest dochód więcej niż 12 500, to już jest ta najwyższa półka. To te tabele są bardzo ściśnięte.
Czyli bardzo szybciutko. No.
Są bardzo ściśnięte.
Mówisz teraz o tym podatku, który płaci trust, czy ta...
Nie, co który trust płaci.
Czyli jakby w waszej tej koncepcji trustu opłaca się te pieniądze jak najszybciej przekazać tym beneficjentom, żeby na truście nie płacić podatku, tylko wypłacić osobom.
Tak. Żeby nie było dochodu. Dokładnie.